Czas spotkać się z Phin i wkręcić do undergroundu. Nie potrzebują tego.
Cieszę się, że zadzwoniłeś. Przyda mi się przerwa.
Od czego?
A wiesz, takich tam.
No więc... Poszedłem do waszej starej pracowni. Chciałem cię znaleźć. Wydaje się, że tuż przed moim przyjściem mogło tam dojść do jakiejś walki. Wszedłem, rozejrzałem się. Dowiedziałem się o Ricku. Tak mi przykro.
Dowiedziałeś się tylko tego?
Naprawdę chcę pomóc. Ale musisz się otworzyć.
Tak mi przykro, że twoja mama ucierpiała. Gdyby ten nowy Spider-Man odpuścił, wszyscy byliby cali. Nie staraj się mnie odwodzić. Wiem, co robię.
Okej.
Dobrze. Cóż, to mój wielki sekret. Dlatego nie miałam czasu. A twoja wymówka?
Eee, wiesz, szkoła, wolontariat, fist.
Zawsze masz coś takiego na głowie. Jak jest na serio?
Tak na serio to...
Brałem na siebie ostatnio zdecydowanie za dużo obowiązków. Przez co ucierpieli znajomi. Ale chcę to naprawić. Może weź mnie do swojego grona? Klubu? Ekipy?
A... no nie wiem.
Słuchaj, Rick był... był najlepszy. Rozumiem, czemu to robisz. Jeśli to się przyda, to pomogę. Jeśli nie, nie przejmuj się. Nikomu nic nie powiem.
Dobry z ciebie przyjaciel, Miles. Dobra, to chodź.
Gdzie? Wiesz, że mam lęk wysokości.
Będzie dobrze. Mam cię na oku. Musisz udowodnić, że się nadajesz. Wyjaśnię ci, jak dotrzemy do Fisk Tower.
Rozlokowaliście się u Kingpina?
Kiedy poszedł siedzieć, jego budynek zajęli federalni. Nie sprzedali go, więc się wprowadziliśmy.
Jak się w to wszystko wplątałaś? Underground, Tinkerer
Tinkerer to moja rola. Stworzyłam im wszystko. Od masek po broń.
i te materie.
Tak. Underground próbował okraść pracownię i wydało się, nad czym pracuje. Mamy układ.
Wiem, że ścigasz Kriegera, ale co oni z tego mają? Oprócz spluw.
Sławę. Chcą być tak znani, że wszystko będzie im wolno.
Nie przeszkadza ci to?
Sama nie pokonam Roxxon. Chodź. Musisz przeskoczyć z dźwigu na balkon. Bez zawahania.
Obserwują?
Przez okna. Musisz to zrobić. No dalej, uda ci się.
Nie mogę zdradzić, że jestem Spider-Manem. No, Miles, postaraj się.
Mam cię.
To jestem oficjalnie w klubie?
<laughs> Pewnie. Ale uważaj, ta ekipa nie pokocha cię tak od razu. To tutaj nasz plan nabiera kształtów.
Przedstawisz mi plan? Co robisz z Nuformem? Krieger twierdzi, że go ukradłaś.
Ukradłam jeden zbiornik. Wprowadzam trochę zmian. Nic wielkiego. Dziś po prostu się rozgość.
Okej.
Dobrze, że jesteś. Gavin cię wzywał.
Nie teraz. Mamy nowego rekruta.
Dobra.
A niech mnie.
Nie byliśmy tak silni.
Ty to wszystko zbudowałaś?
Tak, Underground mnie nie zdradzi, dopóki będę ich zaopatrywać.
To programowalna materia?
Nowe rozwiązania na nowych wrogów.
Na Spidermana, tak?
Na naszą niespodziankę tygodnia.
Sprzężenie zwrotne? Chyba nie zaprowadzi to
Eee, nie, jest okej. Gavin martwi się o kalibrację tarczy.
Ile razy mam mu to wyjaśniać? Miles, muszę coś załatwić. Zaczekasz tu?
Dobra, pewnie. Teraz mam szansę. Muszę się dowiedzieć, gdzie trzyma Nuform. Może tu znajdę jakieś wskazówki.
Danika Hardy.
To rzeczy gangu Martina Lee?
Tak, trofea. Jeśli mamy zastąpić Fiska, musimy pokazać, kto tu rządzi.
Fisk będzie przy
Jeśli pokonali demony, muszą być nieźle wyszkoleni. Ciekawe, gdzie trenują. Uuu, Fisk by się wściekł.
Hm, gość miał tu mnóstwo tajnych przejść i pokoi. Dostaliśmy się do każdego. Fisk Tower jest nasze.
Tajny pokój. Dobre miejsce na zabójcze paliwo.
Pokonaliśmy demony i ludzi Tombstone'a. Było dobrze.
Underground ma teraz swoje pięć minut.
Trzeba dbać o reputację. Moim zdaniem to na niej powinniśmy się skupić, a nie na tym Nuformie.
Nie na tym Nuformie. Może trzymają go tutaj. Niezła sumka.
Świat na dole jest więcej. Gość praktycznie nas sponsoruje. Czy mu się to podoba, czy nie.
Więcej na dole. Brzmi obiecująco. Hmm. Mogą korzystać z tajnych pokoi Fiska na parterze.
Koniec przerwy! Grupa numer dwa! Na dół na szkolenie!
Właśnie tam muszę pójść.
Skończyć już z
Wygląda znajomo.
A to powiedziała tak?
Tak.
To skrzynia z zapasami?
Tak, jakiś dupek na mnie rozkrada. Będzie trzeba w nim zamontować pułapkę.
Lubię wyzwania.
Jeszcze nie gotowe.
Zobacz, daj mi jakieś pięć minut. Chyba gdzieś już... już go widziałem.
Dam znać Gankiemu.
Do kogo piszesz?
E, do mamy. Ta, przydam jej się w domu.
Teraz? Serio?
Ta, ma nadgarstek w gipsie. Pomogę jej z kolacją.
Mówiłeś jej, że... Dzięki. Wyjdziesz stąd tędy. Wrócisz niedługo?
Pewnie. Sprawdźmy, jakie sekrety skrywają na dole. Ganki, jestem w szybie.
Nieźle. Dowiedziałeś się, gdzie trzymają Nuform?
Jeszcze nie, ale Phin szła gdzieś na dół, więc będę próbował ją śledzić.
Hej, kiedy się tak czołgasz przez szyby? Czujesz się jak w filmie? Nucisz sobie złowieszcze melodie? Boisz się, że cię złapią i wtrącą do klatki wiszącej nad stawem z aligatorami i że będziesz musiał zrobić bombę, żeby uciec?
Co? Nie!
Okej, dobrze wiedzieć.
Dobra, jestem w atrium. Zakończę kilka sesji treningowych undergroundu i poszukam tajnego pokoju.
Czy my tu mamy oglądać rozmowę, czy walkę?
Coś słyszałam. O Roxxon nikt nie będzie pamiętał, jak z nimi skończyły.
To, to, to było super!
Beznadzieja.
Spokojnie. Nie wierzę, że zrobiłam na to. Dobra, dajesz! Słuchajcie, chcę zobaczyć prawdziwą walkę.
Szkoda, że nie mieliśmy tego sprzętu, jak walczyliśmy z mafią.
Ktoś tu jest! Rozglądajcie się!
Pokaż się!
Chyba było tu nie przyłaź! Chodźcie tu! Walcz albo spadaj, Spidermanie! Uważajcie! Nie jesteśmy sami! Chciałeś walki? Będziesz ją miał! Do roboty! Zmiataj stąd, Spidermanie! To nie twoja sprawa! Spiderman! To Spiderman! Zdejmijcie Przyjemnością zrobię ci krzywdę, Spidermanie! Ech. To nie jest
Chwila, coś słyszałam.
Nie boimy się ciebie, Spidermanie!
Niczego tu nie ma. Dziwne. Nie wchodź nam w drogę, Spidermanie! Wyłaź, Spidermanie!
Hej, Spider-Man! To Spider-Man!
To się nie dzieje naprawdę! Prędzej czy później!
Zabijemy cię!
Lepiej stąd spadać! Nie powstrzymasz Undergroundu! Co to jest?
Dobra. Phin wciąż nie ma.
Gdzieś tam musi być. Czytałem wywiad, w którym Fisk mówił, że lubi sztukę, która czemuś służy.
Co to znaczy?
Nie wiem, ale w jego domu znaleziono kilka tajnych przejść ukrytych za dziełami sztuki. Więc...
Ta, czaję. To szukam. Dobra, chyba coś mam.
Wow, tajne schody. Głęboko.
Wielu gangsterów ma takie przejścia. Może Fisk planował tędy uciec przed drugim Spider-Manem.
Powinien zamontować szybszą windę. Może by uciekł.
Lepiej nie podsuwajmy superłotrom pomysłów.
Ale hałasują w tym atrium. Trening musi być dzisiaj ostry.
Wiem, że nie chcesz z nią o tym rozmawiać, ale po akcji na moście zachorowały trzy osoby. Trzy! Nuform jest niebezpieczny.
Wiedziałeś, że nie będzie lekko. Wiedziałeś od początku.
Jeśli my też zachorujemy...
Jak się boisz, to możesz odejść. W undergroundzie nie ma miejsca dla słabych.
Słyszysz? Nuform szkodzi też ludziom z undergroundu.
A oni nic sobie z tego nie robią.
Przewieźliście Nuform? Bezpiecznie?
Ta, do laboratorium.
Ganki. Przewieźli Nuform.
Zbiornik może nie być bezpieczny. Był ciepły, brzęczący, jakby niestabilny.
Przez nowego Spidermana. Jego moce zaburzyły strukturę. Niech nikt nawet tego nie dotyka.
Ich kryjówki. Nuform musi być w jednej z nich.
Dam radę je namierzyć. Tylko przybliż się trochę.
Nic właściwie o tym nie wiemy. Co to jest? Skąd pochodzi?
Mój brat stworzył Nuform. Główny chemik. A Roxxon go zabił. Będę walczyć, aż Roxxon padnie. Pomożecie?
No jasne, że tak.
Dobrze.
Potrzebny jest prąd. Generatory, akumulatory, co tylko znajdziecie. Przynieście do teatru.
Wow! To nowy ruch?
Stary, nie wiem, co zrobiłem, ale podziałało.
Okej, rób co możesz, a ja tymczasem zbadam mapę, którą znalazłem.
Dobra, to ja dalej rażę prądem. W końcu wykreślę z listy walkę w skarbcu gangu.
Oczyściłem to twoje zdjęcie mapy. Underground upodobał sobie place budowy Fiska.
A jakiś teatr? Phin coś mówiła.
Teatr to bardzo
Nie mów tego.
dramatyczne.
No tak.
Chodzi o Gem Theater.
Najpewniej tam ukryła Nuform. Muszę tam pójść.
Pomogę ci w teatrze. A jeśli chcesz najpierw zbadać kryjówki, znam kogoś, z kim możesz pogadać.
Super! Dodam kryjówki do listy zadań i dam znać, jak dotrę do teatru.
A ja będę tutaj siedział i głowił się nad błędami w Speed na nagonie.
Do spotkania Phin z Undergroundem w Gem zostało trochę czasu. Sprawdzę, co tam w aplikacji. Może dzieje się coś pilnego.
Gdzie wszyscy imprezowicze?
Zawsze się bałem przechodzić pod dźwigami. Nie pozwolę, żeby ten się przewrócił. U mnie te zapasy...
Łapy precz od naszych rzeczy!
Wciąż nie możecie mi darować, że wykluczyłem was z Fisk Tower! To już był ostatni. Wow! Ile lodu! Zobaczmy, co powie tamten gość z budowy.
Czołem, koledzy, przyjaciele, ziomalki. Jakby mało było wrażeń w Nowym Jorku w czasie świąt, teraz jeszcze zbliża się do nas tropikalna burza, czy też huragan. No, zupełnie jak...
Spidermanie, jesteś!
Dźwig wygląda naśnięty. Jak mogę pomóc?
<laughs> Ta. No, śnięty. Silnik się spalił, a lód przesuwa środek ciężkości.
No, to niedobrze.
Oczyściłem teren wokół dźwigu, ale i tak może runąć na ulicę. Musisz usunąć lód, zanim do tego dojdzie.
Robi się. Czas przełamać lody. Ech, dlatego Pete dał mi truje z żarcików. To jest dziwnie przyjemne. Już prawie odlodzone. Jak usunę lód, będę mógł zatrzymać dźwig. Zwykle nie umiem przełamywać lodów, ale... Ech, żenada. Uff. Teraz znajdźmy miejsce, gdzie można umocować dźwig. Dobra, teraz muszę odciągnąć go od ulicy. O nie, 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 nie! Dobra, nikt nie ucierpiał, ale jeśli dobrze znam rozkład, to muszę jak najszybciej usunąć go z torów. Muszę się pospieszyć! Tor wolny! Muszę wiać! Cóż, zatrzymanie dźwigu to był tylko wierzchołek góry lodowej, ale... Dobra, dosyć tych lodowych sucharów. Okej, muszę sprawdzić, czy Phin ukryła Nuform w Gem Theater.